Cześć dziewczyny, cześć chłopaki. Dzisiaj na kanale mikstura z ziół z kuchennej szafki, która pozwoli Wam strawić najcięższy, najbardziej obfity posiłek, żeby poczuć się natychmiast lekko i w brzuchu e, poczuć ulgę. Bez tabletki, za to z kuchennej szafki zapraszam. Taki przepis przyda się Wam przez cały rok, a zwłaszcza w okresie sylwestrowo-karnawałowo-świątecznym, kiedy umówmy się, tu kolacja, tam jakiś poczęstunek u znajomych, świętujemy, bawimy się, no ale na drugi dzień albo już wieczorem po takiej kolacji czujemy ciężar. No i co zrobić? Ja na szczęście lubię gotować, więc w szafce mojej z ziołami, z przyprawami natychmiast znajdę coś, co zadziała rozkurczowo, co złagodzi napięcie w brzuchu, wzdęcia, zgagi, uczucie ciężkości. Przepis będzie bardzo prosty i z tego, co macie w szafce. Czyli uważam, że w każdej szafce, już nie kuchennej, ale w każdej kuchni powinna być suszona pokrzywa. Ta suszona pokrzywa ma tak szerokie zastosowanie, bo pomijając, że właśnie zadziała bardzo dobrze na układ trawienny, to jeszcze wzmocni naczynia krwionośne, pękające naczynka to problem, który znamy zimą i latem również, więc wzmocni nasze naczynka, ale również i włosy, i skórę, i działa przeciwzapalnie, czyli okres przeziębieniowy jest idealny do tego, żeby pomyśleć o tej pokrzywie. Więc myślimy o pokrzywie, a kiedy czujecie, że przesadziliście z jedzeniem, to robicie sobie napar. I tak, spora szczypta pokrzywy. Teraz coś, za czym wielu z nas nie przepada, czyli kminek, ale kminek jest błogosławieństwem dla naszych jelit. Błogosławieństwem, jeżeli chodzi o sytuację, kiedy jesteśmy przejedzeni, wzdęci i mamy naprawdę problem z brzuchem. A czy mamy Sylwestra, czy wielkie wyjście i też chcemy mieć płaski brzuch, polecam bardzo. Szczypta kminku do tego. I coś, co ja na przykład w kuchni bardzo lubię, czyli majeranek. Kiedy dodajemy go do ciężkich potraw, nie tylko ma walory smakowe, ale oczywiście dzięki wszystkim olejkom, które, które w sobie posiada, też działa łagodząco, przeciwskurczowo, antyzapalnie, łagodzi błonę śluzową żołądka. Majeranek również w szafce kuchennej może być traktowany jak zioło z apteczki. Tego majeranku też sporo.
Dla jakby troszeczkę zrównoważenia tych aromatów kminku, majeranku, pokrzywy, odrobina imbiru. Imbir również działa prozdrowotnie, ale tutaj ma znaczenie bardziej takie aromatyzujące. I zalewacie nie gotującą się wodą, tylko już gorącą. I zalewacie to sobie tak na piętnaście minut. Zobaczcie, już łapie kolor. I taką ciepłą miksturę, taki cieplutki napar pijecie. No właśnie, po świętach, po imprezach, po sylwestrach, po komuniach. Przypomnijcie sobie, pokrzywa, majeranek, kminek, trochę imbiru i będzie lepiej. Bez chodzenia do apteki, zdrowo. Przy okazji wasza skóra też się ucieszy. To takie moje małe triki kuchenne, no bo na tym kanale triki powinny być. Subskrybujecie, lajkujecie, e, komentujecie. Może skomentujcie, z jakimi dolegliwościami się borykacie. Ja spróbuję znaleźć z mojej kuchennej szafki e, odpowiedzi na wasze bolączki. Może razem znajdziemy jakieś rozwiązanie zdrowsze, które nie jest lekarstwem w postaci tabletki, a lekarstwem w postaci natury. Dzisiaj dziękuję. Mam nadzieję, że żegnam się z Wami i że czujecie się fantastycznie, a jeśli nie, pomyślcie o mojej miksturze. Dzięki za dzisiaj. Jeżeli szukacie innej inspiracji na coś małego, coś zdrowego, zapraszam tutaj.